Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku ze Steal a Brainrot i dzisiaj będziemy robili naprawdę przepotężne fuzowanko i to wiecie, takie, do którego naprawdę się mocno przygotowałem, więc słuchajcie, zostawcie łapeczkę w górę i ciśniemy z odcinkiem, bo mam tutaj naprawdę, jak widzicie, grube brainroty, no i udało mi się to przygotować z różnych kont, generalnie troszkę ukradłem i słuchajcie, mamy Chicliteire, Bicicliteire razy 1, chyba jeszcze 2 i 3, okej, tam jeden na górze, no to 2, 3, 4, mamy pod hotspota, mamy Los Traleritos, ale Rainbow, to raczej tego nie oddam, bo chodzi o to, że dzisiaj, widzowie, sprawdzimy, jak sfuzować nowego Los Hotspots. Jakoś tak, te malutkie takie hotspoty, nie? Te pod hotspoty. I zobaczymy, jak to w ogóle zrobić. Czy da się to w ogóle zrobić i czy w ogóle nam się uda to zrobić. Prócz tego oczywiście też inne rzeczy i dodatkowo też daję wam info dzisiaj o 23, zawsze we wtorki, po update'cie, wiecie, tam w sobotę czy tam piątek, no to generalnie zawsze też we wtorki mamy Taco Tuesday, no i wtedy sami, czyli twórca tej gry, po prostu odpala admin abuse'a totalnego i wiecie, mówię wam to po to, żebyście wiedzieli. Dzisiaj 23, zawsze we wtorek, wiecie, tam 21 była, teraz 23 będzie dzisiaj, więc warto wbić do gry, bo będzie naprawdę grubo. I słuchajcie, ja też mam dla was grube rzeczy, grube newsy, grube nowości. Uwaga, udało mi się zdobyć, słuchajcie, Karkerar Kurkur i udało mi się właśnie od widza dostać, także dziękuję tutaj dla widza, wiecie, no poza nagraniem co prawda, ale no tak, widzowie są naprawdę gigamili, nie? Totalnie, ja wbijam sobie na jakiś serwer i mówią siema, weź sobie, nie? I ja mówię dzięki, naprawdę miło, nie? No ale serio, naprawdę są mega mili, więc tutaj widzowie dziękuję wam bardzo, że zawsze pomagacie mi tutaj troszeczkę wrócić też do gry, jeżeli mnie długo nie ma, no to jednak jest to taki powrót, no, pomagacie, pomagacie, to na pewno. No i słuchajcie, weźmiemy sobie tego Chimpanzini Spiderini, bo chciałbym sprawdzić, czy da się zrobić z tej maszyny właśnie nowego Brainrota i podobno, żeby zrobić tego nowego Brainrota, no to słuchajcie, trzeba dawać takie naprawdę mega rare postacie, no zwłaszcza secrety. Jak widzicie, tutaj mamy, no niestety, Agarini Lapalini, więc raczej to nie to. Wydaje mi się, że z takich rzeczy to trzeba będzie, wiecie co? Dajmy może tego właśnie Chicliteire Bicicliteire, ewentualnie La Grande Combination, to też by było całkiem niezłe, nie? Może to by oddało. Zobaczmy tutaj. 80 na Agarini dalej. No dobra, wiecie co, to może zróbmy tak, że dorzucimy jeszcze La Grande Combination, to jest gold, widzowie, 12,5 miliona mi daje, to jest serio mój naprawdę taki mega mocny brainrot. Jeżeli ja stracę te wszystkie brainroty na jakąś głupotkę, 7% dopiero na Los Hotspot Citos, okej. No generalnie widzowie, nie, no będzie łopata, nie, nie, ja tego nie robię, nie? W sensie, nie chce mi się tego robić, bo ja już widzę tą łopatę, nie? Ja już widzę, widzowie, tą łopatę, naprawdę, łopata już tutaj mi się po prostu wyświetla. Weźmy sobie może jeszcze pod hotspota i zobaczmy, czy jakbym go wrzucił, to czy by z niego na przykład nie wyszły właśnie takie malutkie hotspoty. Tak powinno być w ogóle, że wiecie, jak fuzujemy sobie tą postać, no bo to jest ewidentnie ta postać, tylko w wersji razy 3. Aha, dodałem go, czyli tą strefę gorącą w misce, czyli pod hotspota No i słuchajcie, nie ma w ogóle tej postaci już teraz. Okej, mega dziwne. Jak dla mnie naprawdę dziwne. A jak sobie przywrócimy tego Bicicliteirę i wrzucimy, słuchajcie, to jest właśnie taki odcinek, żeby sprawdzić też, jak to wszystko wygląda. Sprawdźmy sobie, jak to tutaj, wiecie, jak to tutaj jest. Czekajcie, weźmy sobie może tego nowego Karkerar Kurkur. Co prawda jest on Rainbow, także no, wiecie, fajna sprawa, nie? Tutaj wbiłem sobie do indeksu, niestety normalnego jeszcze nie mam, ale tak, dajmy go i zobaczmy, co wtedy będzie. Czyli tak, mamy Karkerar Kurkur, La Grande Combinación i Pod Hotspota, którego jak dałem, to tak naprawdę, no, nagle mi się usunął ten nowy Los Hotspotsitos. Weźmy to, wywalmy. Dobra, siema stary, wywalasz, dobra. Wydaje mi się, że jakbym miał nowego Eskolach, czy jakoś tak on się nazywa, to ten Eskolach, ten nowy taki domek, no to wtedy mógłbym to sfuzować. Nie wiem dlaczego, ale tylko jak daję La Grande Combinación, to wtedy, widzowie, chyba naprawdę trzeba, wiecie, takie totalnie, totalnie rare postacie tylko dodawać, czyli pewnie ze 4 La Grande Combinación, ewentualnie Garame i Madungdung. Patrzcie, 9% mamy, także żeby zdobyć tego Los Hotspotsitos, to jest giga trudne, nie? Wydaje mi się, że to będzie na tyle trudne, że nie wiem, czy nawet, wiecie, czy nawet się nam w ogóle opłaca. Za chwilę sobie obczaję, jak to w ogóle zrobić. Mam też Los Orcalitos, słuchajcie, i tą postać zdobyłem właśnie z rytuału. Wzięliśmy sobie 4 takie Orcalero Orcala, wystarczy sobie, wiecie, złapać i zrobić rytuał i tyle. Także z innymi ziomeczkami warto sobie to zrobić. Ale słuchajcie, dobra, żeby zrobić coś tutaj ciekawego w ogóle, no to tak, przydałoby się nam troszkę lepsze, no lepsze brainroty by się nam przydały, bo tak naprawdę tego Los Hotspotsitos, no to będzie mega trudno zdobyć, widzowie, nie, no poczułem tą presję, nie? Takie po prostu, no to będzie mega, mega trudne, to na pewno. Dobra, widzowie, spróbujemy, ale generalnie tylko liczy się Chicliteira i w górę, nie? Czyli takie naprawdę najlepsze, najlepsze brainroty. Jeżeli macie Garamę i Madungdung, jeżeli macie Dragon Cannelloni, no to już w ogóle mega OP. Zakładam, że to by dało ogromny procent na Los Hotspotsitos, ale słuchajcie, mamy 6% na nie, więc wywalmy to, niech będzie. Stracę moje naprawdę przepotężne brainroty i właśnie to zrobiłem. Wiecie, mi się wydaje, że ja totalnie po prostu dałem się okraść, jeżeli chodzi o tą giereczkę, także będzie grubo, nie? Będzie grubo to na pewno. Spróbujmy coś z tego zdobyć, ale wiecie, nie widzę tego, naprawdę, to wygląda bardzo źle i słuchajcie, bardzo źle, że ja to w ogóle robię. Weźmy sobie, ujawnijmy teraz tego brainrota i słuchajcie, ja już wolałbym naprawdę wydać robuxy na jakimś tam, wiecie, takim serwerze admina po prostu i się pobawić, bo naprawdę te procenty, które dali, są mega trudne. W ogóle czemu oni dali coś takiego, że pod hotspot, czyli wiecie, ten szkielet, który tam mamy secreta na górze, czemu on nie zmienia się właśnie w tej maszynie w takie małe Los Hotspotsitos, nie? No to jest bez sensu, bo on się nie liczy, w sensie jak go damy, to już nie ma tego tak naprawdę w maszynie. Dobra, widzowie, i w tej chwili leci łopata. Uwaga, dajemy reveal i łopata, stary bratku, let's go, normalnie łopata. 531 i 200, nie no widzowie, 531 tysięcy na sekundę, a uwaga, oddałem brainroty warte około 20 milionów na sekundę. Czy się opłacało? Do sami możecie sobie tutaj, wiecie, odpowiedzieć. Więc generalnie No, jest lipa, nie? Jest bardzo źle. Jest naprawdę bardzo, ale to bardzo źle. I dosłownie ta maszyna, nie wiem, czy ma sens, nie? Dlatego dla was tutaj to sprawdzam, bo według mnie to jest naprawdę, nie, no widzę, to jest niezły skamik, nie? To jest niezły scam, naprawdę, nie podoba mi się, nie wiem, mogę powiedzieć, że mi się nie podoba, nie? Według mnie, widzowie, za małe procenciki, naprawdę, bo to są takie procenty, które totalnie, ale totalnie nic nam nie dają. Nawet jak dajemy jakiegoś potężnego, słuchajcie, brainrota, damy, nie wiem, Tortugini, Dragon Frutini, Lava. I zobaczcie, mamy takiego lawa ziomeczka. Czy on w ogóle zapewnia nam takiego nowego Los Hotspots, czy nie? Zobaczmy, uwaga. No właśnie, 18% na te, wiecie, kombinacje. Nie wiem, jak to po angielsku było, no bo mi zmienia ten polski, jakieś dziwne nazwy, losowe kombinacje, co to jest w ogóle? Więc słuchajcie, mamy na tą łopatę 82%. No i czy to się opłaca? No oczywiście, że nie, bo oddajemy tutaj brainrota. Znaczy ja wiem, że takie, wiecie, procentówki nigdy się nie opłacają, to mamy mieć szczęście, mamy trafić, ale nie, no w większości nie traficie, taka prawda. I oddajecie 2,1 miliona, ja mam na przykład tutaj, co nie, 2,1 miliona i oddam to, no to tak wiecie, do średnio, nie? Leci kolejny TTT Sahur, ale słuchajcie, mam plan, zobaczymy, jak to wygląda. Ja się nie poddam, widzowie, zobaczymy, jak to wygląda, także zapraszam dalej do odcineczka, bo ja muszę zobaczyć te nowe postacie. No tego tutaj oczywiście nowego ziomeczka, który był rozdawany przez admina, halo, to się położyłem, co jest? Widzowie, ten, który był rozdawany, czyli Karkerar Kurkur, no to oczywiście już go widzieliśmy, Los Orcalitos widzieliśmy, ale nie widzieliśmy właśnie nowego Los Hotspotsitos, także lecimy, widzowie, zobaczyć, jak to się prezentuje w giereczce. No i generalnie też oczywiście cały czas pracuję tutaj nad Rebirthem 13 i później 14, bo to daje, widzowie, chyba kolejną bazę, chociaż nie, to da chyba nam kolejne 1, 2, no dobra, więc to jeszcze nie będzie chyba czwartego piętra. No dobra, lecimy. Widzowie, chcecie może kupić krzesło, bo generalnie tych krzeseł mam naprawdę dużo. Jesteśmy na specjalnym serwerze, na którym sprawdzimy sobie, widzowie, jak wyglądają te nowe postacie. I słuchajcie, właśnie wystartowały jakieś Brainrot Rap Event, w ogóle nie wiem, co to jest. Wygląda mega dziwnie, nie wiem, czy one tutaj rapują. Te Brainroty mamy Bulbito, Bandito, Traktorito. Normalnie, więc on tutaj sobie idzie. Mamy też Nubini Pizzanini, mamy ametystowe, emeraldowe, tak, ja już mówić nie umiem oczywiście. I mamy Lava plus Dragon Fire Mutation na Dragon Cannelloni. To możemy sobie kupić, dobra, ale mam pytanie, co to jest admin? Zobaczmy, widzowie, czy mamy tutaj Los Hotspotsitos, mamy Secret Lucky Block, Rino Tosterino, Cacto, Tobi, co to jest? Top, Tobi, Tobi? Ej, co to jest Top, Tobi, Tobi? Też jeszcze nie znam, ale Los Hotspotsitos, widzowie, default. I zobaczmy, czy nam zespawnuje to. Uwaga, admin panel trzeba kupić. Jo, widzowie, admin panel trzeba kupić. Dobra, kupujemy admin panel, widzowie. Zobaczmy, czy zostaniemy tutaj okradzeni, czy nie, bo mamy też mutację rap. To jest w ogóle jakaś nowa mutacja totalnie, której nie znam. I mamy, zespawnowaliśmy sobie Los Hotspotsitos. No i jak to wygląda? On tutaj a on idzie normalnie na dywanie! Ej, jak to wygląda ładnie. Patrzcie, jak ten secret wygląda. Także wydałem, widzowie, tak, wydałem 1000 robuxów w grze podróbce, żebyście zobaczyli, jak wygląda Los Hotspotsitos, żebym ja też zobaczył, jak tutaj te właśnie szkielety wyglądają, nie? Nawet już nie wiem, jak je nazywać. Ale tak, mamy też tutaj, widzowie, właśnie Esok Sekolach No i słuchajcie, problem jest taki, że ja nie mam pieniędzy, nie? Więc troszkę jesteśmy tutaj bidni. To mamy, tutaj możemy sobie dokupić Black Hole Starter Pack, dwa razy pieniądze. Możemy kupić też tutaj 1 bilion to jest chyba, za 24. Zobaczmy, widzowie, żeby tak na początek coś mieć cokolwiek. Milion tylko, dobra, no to jak mamy milion, no to niewiele chyba zrobimy. 100 milionów kosztuje Karkerar Kurkur? Co jest, widzowie? Sigma Boy, nie, no co tu się dzieje w ogóle? Dobra, musimy to jakoś ogarnąć, wiecie? Wydaje mi się, że najlepiej po prostu będzie sobie wziąć takiego Los Hotspotsitos albo Esoxekolach. Właśnie zapomniałem jego nazwy i teraz już wiem. Jest to, widzowie, Esoxekolach. No i mamy tutaj Admin Animal, nie? Więc zobaczmy, jak to weźmiemy, to wtedy ja to dostanę. Ej, normalnie dostałem Esoxekolach, yo! Dobra, widzowie, czyli to działa i faktycznie to działa. Dobra, idźmy do naszej bazy. W tej grze nic nie mam, dlatego wezmę sobie takiego secreta nowego. No i spróbuję, słuchajcie, wrzucić go tutaj, ok. No i teraz mamy bardzo dużo pieniędzy, nie? Znaczy, będziemy mieli bardzo dużo pieniędzy. I tak, mamy Rebirtha, Lock Forever, tutaj mamy Lock Base. Nie, to nas na razie nie interesuje. Ja bym chciał, widzowie, zrobić coś takiego, żeby wbić właśnie dużo sobie postaci różnych i zobaczyć, jak one w ogóle wyglądają. Ultimate Starter Pack, co to jest w ogóle? Nie wiem, czy chcę wydawać na tą grę, bo to jest bez sensu trochę, widzowie, no ale no to nie wiem, troszkę kusi, troszkę nie. Słuchajcie, mamy Dragon Cannelloni właśnie, Dragon Fire Mutation. No jest to mega, mega zachęcające. Dobra, weźmy go, widzowie. Nie, no wydaje totalnie bez, wiecie, no to bez, no, nie wiem, jak to nawet nazwać, głupio, po prostu głupio Robuxy wydaje, tak? No powiedzmy sobie to szczerze. No i możemy go zestorować, czyli wrzucić sobie tutaj do skrzyneczki, możemy coś tutaj z nim porobić, dobra, okej, czaję. Ale zobaczmy, jak wygląda na przykład spawnowanie tego wszystkiego, dlatego też wbiłem na ten serwer, widzowie, tutaj naprawdę dużo się dzieje. I tak, Los Traleritos to już było, Orcalitos w ogóle, dajmy z rapem, jak one wyglądają? Patrzcie, zespawnowałem je z tym traitem rap i czy one rapują? No nie wiem, czy rapują, no jakoś się tam świecą, ale to chyba nie jest rapowanie. Więc tak, widzowie, weźmy sobie admina i Los Hotspotsitos, gdzie one były? Pipi Avocado, to nas nie interesuje, Los Hotspotsitos i dajmy defaulta, nie? I weźmy sobie właśnie te Los Hotspotsitos i czy one... A cooldown jeszcze jest, nie gadaj, stary, jaki cooldown? Co ty do mnie mówisz? A, 6 sekund, dobra, widzowie. To zróbmy tak, zespawnujemy sobie wszystkie eventy. Mam taki plan, nie? Zespawnujemy wszystkie eventy i właśnie dlatego też wydaję tutaj, bo generalnie bardziej się można pobawić, wiecie? Niż na takim zwykłym serwerze. Jo, co tu się odwaliło? Wszystkie eventy odpaliłem niczym admin, nie? Co tu się odwala, widzowie? Dlatego lubię to przetestować właśnie te giereczki, bo to jest mega mocne. Okej, spawn secret only. No wydaje mi się, że nie. Weźmy sobie tak, admina. Los Hotspotsitos i dajmy sobie defaulta na razie, nie? Bo nie wiemy nawet, jak on wygląda tak dokładnie. Czy wiemy troszkę, ale kupmy go, dobra, mamy go. I widzowie, w tym momencie mamy go w bazie. Patrzcie, ile rzeczy wpada na nasze brainroty. Odpaliłem każdy możliwy event w tej grze, także no musiało być grubo, nie? No admin panel jest giga mocny. Jakby można było kupić taki admin panel w prawdziwym Steal a Brainrot, to powiem wam, że na takim, wiecie, zwykłym serwerze to by było mega mocne, naprawdę. Ja bym tego chciał. Ja bym chciał totalnie, żeby można było tak robić. Co jak dam store w ogóle? Zobaczmy, jak to jest tutaj zrobione.
Ej, faktycznie mamy retrieve, okej, czyli mamy tutaj dosłownie Dragon Cannelloni, możemy go sobie przywrócić. Ej, to działa, to naprawdę działa, fajne, naprawdę fajna sprawa. Czy my możemy w ogóle coś tutaj jeszcze zrobić takiego potężnego? Dobra, wszystkie eventy tak się odpaliły, że Gold, Diamond, Candy, Karkerar, Kurkur, widzowie. Dobra, bierzemy to krzesło, jest przepotężne. Okej, i zobaczmy, jakbyśmy dali na przykład, żeby spawnować tylko sekrety, nie? Przez 60 sekund. Uwaga, widzowie, wydaję ostatnie robuxy, bo to nie ma sensu, nie? Dlaczego ja na podróbę wydaję? Nie wiem, widzowie, może dlatego, żebyśmy się tutaj pobawili w tej grze. Pewnie tak, pewnie tak, ale generalnie czy to się opłaca? No to pewnie nie. Więc weźmy sobie te Los Hotspotsitos, dobra, tu pełno krzeseł w ogóle, patrzcie, ile krzeseł, co tu się dzieje? Las Traleritas, Diamond Bloodrot Candy, Lavaka Saturno Saturnita, kolejne Rainbow Karkerar Kurkur. No takiego mamy w zwykłym Steal a Brainrot, także wiecie, no się pochwalę, no mamy, jak najbardziej. Więc słuchajcie tak, Diamond, Bloodrot, Rainbow, Lava, Karkerar Kurkur z podpaleniem. Tylko że nie zmieniają się tutaj, słuchajcie, traity, nie zmieniają, słuchajcie, chyba... Czy tam mutacje nie zmieniają w ogóle tej wartości tych brainrotów. No nie dają jakoś mega więcej. O, La Grande Combinación, gdyby takie leciały na zwykłym brainrocie częściej, to byśmy naprawdę z Garamą Madungdung zresztą dodatkowo, to byśmy robili te nowe Los Hotspotsitos. A tak to chociaż możemy zobaczyć, jak tutaj wyglądają. Tu wyglądają mega dziwnie w tym Candy, naprawdę. To wygląda jak takie połączenie, wiecie, jakieś takie mega wykręcone po prostu. La Grande Combinación. Ile krzeseł, stary, co tu się dzieje? Ile krzeseł w ogóle? Co tu się odwala? A jakbym dał na przykład Esok Sekolach i wrzucił go do, słuchajcie, tej maszyny, to ile będzie procent w ogóle, słuchajcie, dajmy tak, place, ile będzie procent na Los Hotspotsitos? A nie, Epic 1, Secret 42. O co tu chodzi w ogóle? Dobra, widzowie, nie wiem, dziwna sprawa, ale dajmy może La Grande Combinación, wrzućmy w tym serwerze, widzowie, i zobaczmy, co się stanie, jak to wszystko powrzucamy. Czy to w ogóle ma jakikolwiek sens? 42%, dobra, na Brainrot God ile mamy procent? Jeszcze muszę zerknąć. Garame i Madungdung, jak macie w zwykłym Steal a Brainrot, to na pewno da wam duży procent na Los Hotspotsitos, to wiem na pewno, nie? Widziałem, widzowie, na shortach i na TikToczkach, także to 100%. I dajmy może Los Hotspotsitos i zobaczymy, czy dostaniemy Los Hotspotsitos, nie? Dosłownie tak to powinno niby działać, ale to pewnie, wiecie, to pewnie nie ma takiego sensu. Dobra. You got Karkerar Kurkur. No nie, no widzowie, Karkerar Kurkur.